Siema, ja jestem Rolraq Games, a dzisiaj jest ze mną...
Siemanko, Max M6.
Tak. Może podgłośnię trochę, to będziecie lepiej słychać. Ja będę oczywiście mówił trochę głośniej, jeżeli byłoby w jakiś sposób mniej mnie słychać. Gramy sobie dzisiaj na uproszczonym, na bociki. Oczywiście jestem na niego, on na mnie. Co nie? Kuba. No, dziękuję. Nie byłem skoncentrowany. W ogóle sobie jem bułkę także. No jeszcze chciałem przeprosić, że nie ma dźwięku z gry, ale nie chciało mi się kombinować. Jestem już trochę zdenerwowany, bo pół godziny próbuję nagrać odcinek, nic nie idzie. Lagi są jak nie mogę. W pizdu, że tak powiem. No więc nie kombinowałem za bardzo.
Mam dać jakiś bory?
Trochę mnie ladży, ale jest spoko mniej więcej. A jeżeli odcinek się generalnie nie uda, to nie musi być dzisiaj odcinka. <clears throat> Cały tydzień. Ja już nie wiem, ostatnio robię jakieś nieregularne, a w dupie to mam. Generalnie ostatnio staram się jakoś zmienić content, jakoś zrobić jakieś ciekawsze odcinki. Mam całkiem fajne pomysły, ale nie wiem, czy one mi wypalą. Kuwa. No plus internet to raczej nie wypalą. Znając moje szczęście. MW, śledzę cię. Kuwa! Nie, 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 tam są ludzie, tam są ludzie.
Granie tylko nożem.
O, bot Michałek padł z mojej rączki łaskawej. Szczepan, kuwa. Łaj! Zabiłem dwie osoby.
Ja będę grał tylko kosą, dobra?
Dobra, dobra. <clears throat> Jakbyście nie usłyszeli, to on gra tylko kosą. Sorry, że tak będę powtarzał, ale no. Na wszelki jakby cię nie było słychać, co jest.
Ja gram kosa i granaty.
Okej. Raczej cię będzie słychać, bo podgłośniłem tak może jeszcze trochę. Na 40. Cię podgłośniłem, także... Ups, sorry. Przez przypadek.
Kuwa! Patryk jakiś walony. Z kałacha mnie zdjął. Wii! Dobra, easy win.
Wiem, możesz mnie obserwować?
Co?
Jesteś w stanie mnie obserwować?
Prawdopodobnie, aczkolwiek nie wiem.
Ej, a ty wiesz, że możesz zamienić się w boty?
Wiem, jestem botem w tej chwili.
Prawie?
Tak, zabiłem cię. I wygrałem mecza. Ale zostało mi 3 HP, także jestem noobem. Jak to wygram, to będzie normalnie W, W. Postaram się nie brać auga, bo staram się uczyć się strzelać. Ostatnio też tak właśnie jakoś mam fazę. MW, możesz jakbyś coś zdobył ostatnio albo coś, to możesz sobie powiedzieć, zdobyłeś to.
Co zdobyłem?
Nie wiem, co jakbyś... Zdobyłeś jakąś rankę ostatnio?
Po prostu zostałem wyższą rangę.
Fajnie. Ja nie wiem, czy ja kiedyś dostanę. Kuwa lagi. Walone. <clears throat> No. Jeżeli ktoś podłoży bombę, jeszcze bot Max został. Sorry, że mówię bot, ale czytam z tabeli. Aha, czyli nie tutaj, dobra. Kuwa! Serio? Dobra, przynajmniej wiem, gdzie jesteś i jestem niedaleko.
Fuck. Ciężko jest tylko nożem.
O, co? To gdzie była bomba? Bo myślałem, że na B. Czy na...
Była zaplantowana na A.
Aha, to jestem debilem. Stary, ty z kosą jesteś dużo lepszy ode mnie. Jak ja mam na przykład M4, biorę Fanasa w tej chwili.
Dobra, Zeusem też gram.
Generalnie to jestem słaby w CS-a. Znaczy no, zależy też.
O, ej, w ogóle XD. Ktoś zabił gościa u nas na A, no i teraz wszystkie boty idą na A. Plus mi. Plus ja. Kuwa! Dobra, wiedziałem, Michał. Załuga, czy tam ZSG. Nieważne. Kuwa! Wchodzę w postać, która umiera. No. Pogratulować! Sorry, że ten odcinek jest taki trochę niedopracowany. I jeżeli go słuchać za bardzo, no to przepraszam, ale no... Zrozum się też człowieka, no jestem trochę zdenerwowany. Bułka mi się ukruszyła, o fuck. M4. Ej, nie wiesz, jak się zakłada tłumik przypadkiem?
Ależ na co?
Na M4.
To ty masz po prostu inną M-kę.
Aha.
Są takie dwie, po prostu M4A4 i M4A1S, z której można założyć i wyłożyć.
Kuwa. Michał, ty cwelu. Kuwa! Te boty są lepsze ode mnie.
Dosyć średnio.
Walone boty. Idę na B. Ła! Ła! Kurde, co? Sko? Co? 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 Szczerze mam pewne wątpliwości co do wrzucenia tego odcinka, aczkolwiek no już coś. Nie mam innego materiału, tak szczerze, do nagrania. Bot Szczepan za najwięcej zabójstw. Powiesz coś?
Siema, Adam.
Nie, teraz Clancraft mi pisze coś.
Adam, popatrz się za plecy.
Serio? <laughs> To fajnie, to ja za chwilę zmienię team.
Nie, nie trzy, bo gramy razem.
Dobra, remis, boisz się, że przegrasz, jasne, jestem lepszy. <laughs> Nie no, żartuję, sorry. <sighs> Próbuję przejąć życie bota Gracjanka. Nie wiem, jaki dać tytuł, tak szczerze, no. Masz jakiegoś pomysła?
Nie.
No. Ja też nie. Odwalmy coś ciekawego. Na przykład, nie wiem.
Na przykład zabiję 5 osób, 5 botów z rzędu. Wow! Co za spotkanie! To jest niesamowite! 5 botów zabiłeś! A, może takie luźne gierki z Maxem 6. Po prostu. Najprościej. Bo generalnie dzisiaj była... My w klasie mieliśmy przynajmniej klasową wigilię, nie?
Sobie.
I było nawet spoko, ale <clears throat> opowiem wam pewną historię, która mi się dzisiaj przydarzyła. Wy może nie macie, ale my mamy coś takiego, że idziemy, wiem, że przegramy, że jakby to powiedzieć, po Wigilii idziemy na przedstawienie, które robią trzecioklasiści. Czemu kampisz?
Tutaj.
No i ten. <sighs> Mieliśmy sprzątać klasę, że tak powiem, i ja z moimi dwoma kolegami, nie będę im mówił imiona, chociaż jeden to Kryzusek, przez przypadek poszliśmy odwiedzić jednego z kolegów Oliwiera i przez przypadek pani Mariolka, która była moją wychowawczynią, spytała się nas, czy my idziemy na przedstawienie, nie? My tacy zmieszani, nie wiemy, o co chodzi, no to mówimy, że tak. No i poszliśmy. Ja się w połowie rozglądam, kurde. Pani mówiła, że o 10:45 mamy mieć iść na to, a my jest 10:30, my siedzimy, rozglądam się, ty, połowy klasy nie ma. Się dziwię, po czym skończyło się, przychodzimy i dostaliśmy opierdziel. I musieliśmy oglądać to jeszcze raz. Oczywiście MW nie było dzisiaj, no to szkoda. Kuba, powiesz mi, gdzie jest, na A czy na B? Bomba? Na A nie widzę. Kuba. <sighs> Przegramy, wiem to. To idziemy łeb w łeb.
Będziemy
Nie! Kurde! Zaczynam rozbrajać bombę i wybucha.
Ej, Adam, patrz na to.
Co? Co? Co mówiłeś?
Ty widzisz?
Co widzę? Nie, nie wiem.
Co się dzieje?
Widzisz?
Why? Czemu?
<laughs>
Co żeś zrobił? To fajnie. <laughs> Cheater. Kuwa. O.
Czasem.
Ale serio, co żeś zrobił? Cheaterze. Teraz wiem, dlaczego ty na świecie ekipy miałeś tyle diamentów.
Są komendy po prostu.
No, a teraz komenda Speeda, rozumiem? Kuwa. O, dzięki za... A, coś takiego gównianego dostałem od ciebie. Dobra, to przynajmniej mam fajny tytuł. Luźne gierki z MW, znaczy no MaksM6. Nie chcę twojego gównianego pistoleciku. Weź se go, tu leży. Tu leży, stary, nie kupuj, tu leży. Tu leży! A, loser.
Jest trochę zwolniony, będzie ci łatwiej strzelać, nacelować na kogoś.
Dobra, spoko, aczkolwiek błagam nie na odcinku. Nie poniżaj mnie chociaż na odcinku. Chociaż faktycznie jest spoko. Nie, dobra.
Teraz jest niewyznawany.
Nie, dobra, daj normalną szybkość. Daj normalną szybkość. Znaczy, taką jaką...
Teraz jest.
No, nie, taką jaką była zwolniona. W zwolnionym. Daj zwolnione tempo. Takie jak było.
To jest o 2 minuty.
Co było? Jeszcze raz. Co?
To jest niedużo wolniej.
A, dobra, nieważne. O, elo, ja też tu jestem. Co jest praktycznie nieważne. Ło! Kurde, ej, ej. Co? My przegramy z botami, stary. W dwójkę w ekipie. What the fuck? Ja w to normalnie nie wiem.
Ale to jest nieważne.
O, spoko. Znaczy dla mnie to trochę jednak. <laughs> Ej, stój w miejscu na chwilę, stój w miejscu. Odwróć się. Ej, odwróć się. Odwróć się. Ej, gdzie jesteś? Why? Dobra, stój. Kuwa. No i lag. Mózgu.
O, stój! Stój chwilę w miejscu, stój! Stój, bo to będzie na miniaturkę. Dobra, wystarczy.
Ej, chwilę mam lepszą za miniaturkę, czekaj, czekaj.
No jaki...
Czekaj. MW cheatuje w CSGO.
<laughs> Dobra.
Dawaj takie.
Okej, czekaj. Kuba. No dobra, dobra, dzięki. Spoko, nada się. I od razu mam tytuł. <laughs> No bo w sumie cheatujesz. Zwalniasz tempo, przyspieszasz. Dobra, nieważne. Po co ja to powiedziałem? Jestem debilem. Chodź na B, chodź na B.
No, to jest nierozbierane.
Dobra. Kurde, ej. To będzie chyba ponad 20-minutowy odcinek, tak naprawdę. To przyspiesz trochę. Jednak daj normalne tempo. Please. Daj normalne tempo, bo to będzie ponad 20-minutowy odcinek. Już chyba jest. Daj normalne, dobra?
To jest odrobinę szybciej.
Dobra, bo wiesz. Rzadko chcę... Nie mam ochoty po prostu nagrywać odcinków ponad 20-minutowych, gdyż tak mało osób je ogląda. Te ponad 20-minutowe, także...
Zaraz będzie śmiesznie, jak jest tak szybciej.
No, choć raz jakiś bardziej bekowy film bez sensu, taki trochę. A, nie musiałem się przynajmniej martwić o content.
Nie wiem, jakie są komerkowe mocno. Na przykład God, czyli że jesteś nieśmiertelny.
Właśnie ja chyba robię trochę za mało tych takich bekowych filmów. I dlatego mam mało na razie subskrybentów. Kuba.
Sporo i dlatego są
Drużynową celność wynoszącą. Ty, to fajne ten CS, że takie rzeczy w ten generalnie oblicza celność drużyny 31%.
Więc normalne turniejowe to ma znaczenie, jak jesteś wysoko w tabeli, a czym wyżej w tabeli, tym jest lepiej.
Mhm.
Masz wtedy większą rangę.
Kuba terroryści.
No i... Fajno.
No.
Tyle, że bomba jest na A, bomba jest na A.
To teraz
Idę na A. Wchodzę na bita. Nie będę śpiewał tych gównianych piosenek. Z jednego killa przynajmniej wbiłem, nieważne. O, 2 kile, bum. Załuga. Nice. Brrr. Wiem, Negewa se teraz weź.
Masz
Powiedziałeś, że wezmę Negewa? Czemu kampisz? Czemu awkujesz? Nie kampisz, sorry. Wezmę sobie nóż w ręce. Będzie szybciej. No kto mi flesza na ryj? Co chwilę salto tu tak wal.
teraz?
Teraz jest spoko.
Tak perfekcyjnie. Dwa razy szybciej. Ale się kozacko zabija. Tak szybko napieprzasz teraz.
Tyle, że ja mam Negewa i nikogo nie zdejmę.
Ja mam Negewę w ręce szybko chodzi. <laughs>
<laughs> Kurde. A, to powietrze! Kurwa! Killer powietrza! Ło! To fajnie. <clears throat> Normalnie zapierdzielam ninja. Że jak zobaczę jakiegoś tutaj... Zobaczę teraz jakiegoś gościa.
Dobra.
O, koniec. No, ale smutno. Który jestem? Co mam? Dobra.
Gramy jeszcze raz?
Ale ja wyjdę na razie z areny, aby skończyć odcinek.
Dobra.
Także co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. My widzimy się już w następnym jutro. Mam nadzieję, że w bardziej dopracowanym odcinku. A co? My się z wami żegnamy. Do usłyszenia i cześć!